Dzień dobry, nazywam się Lidia Janowicz, specjalizuję się w zabiegach na twarz i ciało w salonie Karla Des. Dzisiaj chciałabym przedstawić nasz nowy zabieg w ofercie z tripolarną falą radiową Maxim RF. Na czym polega zabieg Maxim RF? Maxim RF to najbardziej kompleksowe urządzenie estetyczne stworzone w celu poprawy wyglądu i kondycji skóry oraz modelowania sylwetki, wzmocnienia mięśni, redukcji tkanki tłuszczowej oraz celulitu. Maxim RF wyposażony jest w dwie opatentowane technologie Trilipo RF oraz Trilipo DMA, dzięki czemu jako jedyny system na rynku działa jednocześnie na kilku poziomach tkanki: na skórku, skórze właściwej, tkance tłuszczowej i mięśniach. Jest zaopatrzony w trzy głowice, by zapełnić pełną gamę zabiegów zarówno na twarz i na ciało. Fala radiowa podgrzewa skórę właściwą, działając podniesioną temperaturą na włókna kolagenowe, skraca je do pierwotnej długości. Jest to efekt natychmiastowy, widoczny na skórze jako spłycenie zmarszczek już po jednym zabiegu. Dodatkowo stymuluje fibroblasty do produkcji nowych włókien kolagenowych i elastynowych. W przypadku tkanki tłuszczowej efekt termiczny upłynnia zawartość komórek tłuszczowych, czyli adipocytów, co przyspiesza naturalny metabolizm lipidów. Technologia Trilipo DMA stymuluje mięsień, co pozwala uzyskać spektakularne efekty w modelowaniu sylwetki. Jakie są wskazania do zabiegu Maxim RF? Jeżeli chodzi o zabiegi na twarz, to ujędrnienie i modelowanie owalu twarzy, zagęszczenie skóry, redukcja zmarszczek, redukcja bruzd nosowo-wargowych, redukcja zmarszczek wokół oczu i ust. Z wiekiem owal twarzy zaczyna się zmieniać, kształt policzków staje się coraz mniej wyraźny. Głowica dopasowana rozmiarem do pracy na twarzy, emitująca jednocześnie falę radiową oraz aktywująca do pracy mięśnie, dosłownie modeluje twarz. Już po pierwszym zabiegu widoczna jest poprawa owalu twarzy oraz ujędrnienie skóry. Widoczna też jest redukcja zmarszczek. W przypadku zabiegu na ciało mamy efekt redukcji tkanki tłuszczowej i celulitu, poprawę napięcia skóry, lifting termiczny skóry, stymulację mięśni, ujędrnienie ciała i wyszczuplenie. Za pomocą naszego urządzenia możemy opracować na przykład wiotką skórę na ramionach, brzuchu, nad kolanami czy wewnętrznej stronie ud. Jaka jest zalecana ilość zabiegów Maxim RF? Dla długotrwałego efektu rekomenduje się wykonanie 4 do 6 zabiegów w serii w odstępach jednego tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu przez Facebooka, Instagrama, pod numerem telefonu podanym w filmiku, a także przez Booksy. Do zobaczenia.